Kiedy się...
Nikt nie kwestionuje istnienie Napoleona, a każdy kwestionuje istnienie Jezusa.
No właśnie kwestionuje dużo ludzi.
Bym niepotrzebnie zapał do kościoła i tracił swój czas.
No wiesz.
Jeszcze mam takiego Boga na przykład.
A, no to jest szatan tego, bo szatana nie czcimy. No wiesz, a zakładając, że powiedzmy miałby być sąd kiedyś, nie wolałbyś być przygotowany do tego, do tej sytuacji?
Jestem niewierzący.
No to tym bardziej, co nie? Warto przemyśleć temat, myślę.
No,
Troszeczkę chociaż. Bo wiesz, po tym jakbyś miał stanąć przed sądem i Bóg by cię osądził, no to wiesz, to byłoby kiepsko, a jest nadzieja teraz, stary, dla ciebie. Możesz, wiesz, zaufać Jezusowi i tak dalej. Przyjąć go do serca.
Bóg to wyimaginowany człowiek.
No, Bóg to jest Bóg. Bóg stworzył nas. I Bóg chce mieć z nami relację, bo znikąd się nie wzięliśmy, stary.
Tyle mu powiem. Tyle mu powiem.
Że jest wyimaginowany.
No.
Ale jest ogólnie taki werset fajny, że każde kolano się ugnie przed Jezusem, przed sądem. Więc ty nawet wiesz, może nie będziesz chciał, ale ugniesz kolano, bo on jest Panem, co nie? Więc lepiej, słuchaj, lepiej za życia poznać Jezusa, bo On cię kocha i On chce mieć z tobą relację. I chce, żebyś ty, nie?
Ja tak nie uważam.
Co, nie uważasz, że Bóg jest dobry? Że jest miłosierny?
Nie potrzebuję go do życia.
No, okej. A twoje życie nawet byłoby lepsze, jakbyś, wiesz, go przyjął, powiedzmy.
Nie.
Nie?
Bym niepotrzebnie zapał do kościoła i tracił swój czas.
No wiesz, chodzenie do kościoła to nie jest wymóg jakiś, ale chodzi o to, żeby mieć z nim relację, czyli mógłbyś po prostu rozmawiać z nim, czytać Biblię, poznawać go.
Nie potrzebuję do życia.
Słuchajcie, dobrzy ludzie, jaki sens życia jest?
Mamy.
Hmm?
Nie wiem, być szczęśliwym.
Być szczęśliwym, okej. A kto nam może dać szczęście?
Pieniądze.
Pieniądze, okej.
Pieniądze, druga połówka, my sami.
Okej.
O, ale filozofii?
Mhm.
Faktycznie normalnie.
Myślę, że koleżanka po prawej ma podpowiedź na szyi zawieszony. Podpowiedź. No.
Wszyscy mamy, wszyscy mamy.
A ja nie mam dzisiaj.
Wszyscy mamy krzyże.
O, ja mam też.
Ale mamy taki sam z kolegą.
No to możesz nawet jej dać jeden swój.
Jeszcze mam takiego Boga na przykład.
A, no to jest szatan tego, bo szatana nie czcimy. To nie jest dobre.
No, a Bahomet? Masz Bahometa?
Mhm.
O, kochany.
Ale Boga też mam, tak?
No ale nie...
No takiego na krzyżu, ukrzyżowanego.
Ale no demony nie są zbyt kochane chyba, co nie? Demony chcą źle dla nas. A to Jezus umarł za nasze grzechy.
Ale...
Nie znamy Jezusa, nie znamy też Boga Ojca, więc to jest moim celem, żeby wyprowadzić ludzi z tej szerokiej drogi, co prowadzi do piekła.
Mhm, rozumiem.
Może ty też jakąś misję od Boga dostaniesz, Bóg coś będzie chciał, żebyś ty zrobiła dla Niego. Zapytaj się Go. Okej?
Nie zapytam. Mhm.
Okay? Jak masz na imię?
Hanna.
Hanna, właśnie, mówiłaś mi. Właśnie, Hanna.
Tak.
Ja jestem Daniel,
Mhm.
Mogę się pomodlić za ciebie chwilę, Hanna?
Tak, pewnie.
Okej. Dziękuję Ci, Panie Boże, za Hannę. Proszę, prowadź ją codziennie. Wyznacz jej, jaki ma cel, jak powinna Tobie służyć. Daj jej ciekawość, żeby codziennie czytała Pismo Święte, żeby Ciebie poznawała, żeby dzieliła się dobrą nowinę z innymi i żeby uwierzyła, że Ty, Jezu, jesteś jedyną drogą, co prowadzi do nieba. Dziękuję Ci, Boże, za tą interakcję i wierzę, że Hanna od dzisiaj zacznie pogłębiać swoją wiarę i jeszcze bardziej Tobie służyć. Halleluja. Dziękuję Ci, Boże. Amen.
Mamy.
Amen. Super, super. Ja wierzę, że od dzisiaj Twoja wiara będzie jeszcze lepsza, jeszcze głębsza i Bóg będzie przez Ciebie działał po prostu w jak najlepszy sposób.
Dziękuję bardzo.
Dobra, mam taki kanał Daniel Reborn na YouTubie i nagrywam odcinki z Omegle i rozmawiam z ludźmi o wierze.
No. No. O czym?
O wierze.
Jakiej wierze?
No, wierze chrześcijańskiej.
A tylko o chrześcijańskiej?
No to jest ta jedyna prawdziwa wiara, więc tak.
Okej.
Wiesz, no są inne wiary, ale one nie są prawdziwe niestety. A ty w co wierzysz?
W siebie.
W siebie, okej. Ja ci dam ciekawostkę taką, wiesz. Nie odbierz tego źle w ogóle, ale tylko taka ciekawostka. W satanizmie jedna z takich zasad ważnych jest, żeby wierzyć w siebie.
Mhm.
Więc jak ja rozmawiam z ludźmi, wiele osób mówi, że wierzy w siebie, ale no szatan chce, żebyśmy w siebie wierzyli, żebyśmy nie wierzyli w Boga, żebyśmy zapomnieli o tym, który nas stworzył.
Okej. Ale w sumie aż tak do końca w siebie nie wierzę.
I
Chociaż powinienem.
no, ale wiesz, żeby nie zapomnieć o tym Stwórcy, który nas stworzył jednak. Bo sami się tu nie zrespiliśmy. Ktoś...
Ale kto cię stworzył?
No właśnie, ktoś cię stworzył. Bóg cię stworzył, prawda?
Kiedy się...
Nikt nie kwestionuje istnienie Napoleona, a każdy kwestionuje istnienie Jezusa.
No właśnie kwestionuje dużo ludzi.
No ja nie spotkałem kogoś, kto by kwestionował.
No to mało ludzi właśnie chyba, nie wiem, ogląda na YouTubie albo, nie wiem, znasz. Dużo ludzi mówi, że Napoleon był Polakiem, a nie był.
Okej, no ja o tej teorii nie słyszałem. Teorii nie słyszałem.
No to nie jest teoria. Po prostu ludzie dużo ludzi myśli o, nie wiem, uważa na temat pewnych rzeczy inaczej.
Okej. Czy jesteś homoseksualistą? Czy nie?
No ale jak zaczęliśmy rozmawiać, to mieliśmy rozmawiać o wierze.
No ja wiem, ale no jestem ciekawy, czy z tej perspektywy podchodzisz do wiary, że może czujesz, że Bóg cię nie kocha, czy że czujesz się może odrzucony, bo wiele osób takie ma może podejście. Czy to wiesz,
Ty jesteś hetero, tak?
ja jestem hetero, no.
I jakbyś naprawdę gdzieś tam zabłądził w życiu, pewnie nie, nigdy w życiu tu nie zabłądzisz, ale jeżeli byś chciał, albo nie wiem, gdzieś tam ci się, nie wiem, podwinie noga, to możesz być homo, jeżeli byś tego chciał.
Tak, i wiele rzeczy jest grzechem i to nie znaczy, że te osoby należy potępiać, bo one są inne, bo są homoseksualne. Nie, ja nie potępiam nikogo. Ja mam miłość do każdej osoby. Ja tylko uświadamiam, że coś powiedzmy jest grzechem i nie będę kłamał, nie będę mówić, że to jest okej i jak według Boga najlepiej byłoby zmienić takie zachowania i wtedy życie byłoby lepsze. Więc nie mówię to takiej pozycji potępienia, bo ja tak nie operuję.
Rozumiem. Dziękuję za rozmowę, także trzymaj się.
No, życzę miłego dnia, kolego.
A ja nocy.
O, mógłbym się pomodlić o ciebie? Okej. A mogę teraz się pomodlić, czy...
No, myślę, że jak pójdziesz do łóżka, to pomódl się za mnie.
Okej, spoko. Dobra, trzymaj się, siema.
Trzymaj się.